Kiedy budujemy dom, bardzo dużo oczywiście planujemy, przewidujemy do przodu i mamy wyobrażenie na temat tego, jak wszystko będzie wyglądało. Ale oczywiście budowa rządzi się swoimi własnymi prawami. Ja jestem Ania i zrobiliśmy wylewki przed tynkami.
A ja Radek. Budując dom oczywiście mamy takie dwie możliwości. Możemy najpierw zrobić tynki, później wylewki albo na odwrót. Plusów i minusów jest dużo, tych informacji w internecie jest bardzo dużo. Praktyka jednak jest taka, że najpierw robimy tynki, a następnie wylewki.
No tak, i jeżeli się przypadkiem okaże gdzieś w towarzystwie, że my tutaj się wyłamaliśmy i na początku zrobiliśmy wylewki, a potem tynki, to ola Boga. A dlaczego?
Tragedia.
A dlaczego i tragedia, bo przecież standardowo najpierw się robi, e, najpierw się robi tynki. Natomiast później jak się zaczyna szukać w źródłach, to się okazuje, że tak naprawdę zdania są podzielone.
Tak naprawdę nie ma to dużego znaczenia.
Ostatecznie nie ma to dużego znaczenia. Pytanie, które my sobie w ogóle zadaliśmy, e, chyba dopiero dzisiaj, jakie mamy tynki w tej chwili u siebie w mieszkaniu? Jakie tynki mieliśmy w poprzednim? Nie mamy zielonego pojęcia.
Nie mamy o tym żadnego pojęcia i,
Tak, nie wiemy, w jakiej kolejności to było robione i, e, i nie wiemy, czy miało to jakieś ogromne znaczenie.
i tak naprawdę na nas jako mieszkańców nie ma to, nie ma to dla nas wielkiego znaczenia.
No to w takim razie co się może zdarzyć, jeżeli mamy taką sytuację jak nasza, czyli najpierw wykonujemy wylewkę, a potem tynk. No może nam się wybrudzić posadzka tymi glutami całymi tynkowymi.
Tak. Jak, jak już widzimy, to po wejściu tynkarzy na posadzce zbiera się mnóstwo gipsu, mnóstwo plam. Jest tu rzeczywiście, jest tu, jest tutaj teraz biało, a było szaro i to na pewno jest jakiś tam element, ale oczywiście te wszystkie brudy, te wszystkie plamy na bieżąco są sprzątane przez ekipę tynkarską, przynajmniej przez naszą ekipę.
Jest biało. <laughs> Tak. Przy, przynajmniej przez naszą. Oni sprzątają.
Tak, one są równane, są specjalne przyrządy do tego, żeby to zbierać na bieżąco właśnie z tej podłogi i tak naprawdę to pozostają białe plamy, ale one są plamami tylko na powierzchni.
Tak, czyli jeżeli nam nie zależy na tym, jaki kolor będzie miała nasza wylewka, która później zostanie czymś przykryta, no to, to nie ma znaczenia.
No, chyba nie zależy.
No chyba, żebyśmy mieli już podłogę docelową tutaj tak.
Rzeczywiście, gdyby to była podłogą właściwą, no to ma to znaczenie i o tym jeszcze może chwilkę później powiemy, bo jednak w pewnych przypadkach ma to znaczenie.
Albo zrobimy o tym w ogóle osobny odcinek.
Tak.
Okazuje się też, że w takim przypadku, kiedy te tynki wchodzą nam po wylewkach, wykonanie dylatacji pomiędzy posadzką a tynkiem jest trudniejsze. Tutaj ta dylatacja Teoretycznie równa nie będzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to wyjdzie w praktyce. Zobaczymy, co się tutaj będzie działo. U nas
Tu też są bardzo różne zdania, jeśli chodzi w ogóle o wykonywanie tych dylatacji, bo standardowo dylatacje wykonywane są za pomocą pianki. Są różne pomysły na to, żeby to zrobić trochę inaczej w przypadku, kiedy najpierw mamy wylewki i na przykład te dylatacje wtedy wykonywane są za pomocą styropianu.
tak, styropianem.
No i tutaj też obserwujemy bacznie, jak to w naszym przypadku wygląda i no, jesteśmy ciekawi, jak to rzeczywiście na koniec wyjdzie.
Zobaczymy, jak się wszystko sprawdzi. U nas jest dylatacja pomiędzy, pomiędzy wylewką a ścianą jest pianka, tak?
Tak.
Czyli standardowo, nie ma tam styropianu.
Tak.
No i zobaczymy, jakie później będą tego wszystkiego efekty, ale to chyba na tym etapie nic nie możemy powiedzieć.
Na razie wygląda ok.
Oczywiście pomimo tego standardu i typowego wykonania najpierw tynków, później wylewek w większości polskich domów, są oczywiście takie sytuacje, w których domyślnie wykonuje się jednak najpierw wylewkę, a później tynki.
Najpierw wylewki.
Jedną z takich sytuacji są te tynki suche.
Tak, jeżeli wykonujemy tynki w postaci płyt gipsowo-kartonowych, no to oczywiste jest to, że najpierw wykonujemy wylewki. Dlaczego? Dlatego, że wylewki są mokre, tynki są suche, więc wtedy tak płyta by nasiąkała, jeżeli byśmy te wylewki robili później.
No i płyta by nasiąkała. No i z tego, co dodatkowo się doczytaliśmy w internetach, okazuje się, że w przypadku tynków gipsowych również zalecane jest wykonanie najpierw wylewek, ze względu na to, że te tynki gipsowe mocno jednak chłoną wodę i z tej mokrej wylewki by nam tą wodę mocno wypiły i same by się zamoczyły. Czy od początku planowaliśmy taką kolejność robót, jaka u nas wyszła, czyli że najpierw poszły wylewki, a później tynki? No nie od początku, bo tak naprawdę byliśmy umówieni jednak na to, że najpierw będą tynki, tak jak Bozia przykazała.
Tak, i tak czytaliśmy i tak chcieliśmy zrobić, to znaczy według standardu. Taki był plan aż do ostatniej chwili.
Tak, i przyszedł pan Andrzej, właściciel ekipy wykonawczej, czyli te, tej firmy, która nam wykonuje i wylewki, i tynki.
Tak.
Przyszedł Andrzej tutaj do nas do domu i złapał się za głowę.
Tak, i za nie mówił, patrząc na naszą podłogę i to, co mamy na podłodze, szczególnie w części parterowej, to znaczy, to znaczy teraz już w podłodze, na podłodze mamy izolację przeciwwilgociową w postaci papy termozgrzewalnej, a na tej izolacji mieliśmy no, sporo instalacji, szczególnie instalacji elektrycznych było dosyć dużo, o czym możecie obejrzeć w naszym odcinku.
Na podłodze, a teraz już w podłodze. Tak, bo jak Radek, tak, bo jak Radek dostał możliwość zaprojektowania instalacji elektrycznej, to oczywiście zaszalał, więc tego u nas jest dużo.
Tak. Tak, w podłodze mamy większość instalacji ułożoną. Dodatkowo oczywiście, tak jak w każdym domu, w podłodze również mamy instalację hydrauliczną. I teraz tak naprawdę w naszym domu tych instalacji proporcjonalnie na tej podłodze jest całkiem sporo i ekipa tynkarska i od wylewek stwierdziła, że no jest duże ryzyko, że coś z tymi instalacjami się stanie. To znaczy, że mogą zostać uszkodzone, że Podejrzewam tak naprawdę w dużej mierze będzie trudniej robić te tynki.
Tak, że trudniej by się im robiło.
Tak, i, i, i tak to rzeczywiście
Dodatkowo, tak, dodatkowo jeszcze ta instalacja nasza przeciwwilgociowa, tak, tutaj zachodziło ryzyko, że gdzieś tam przy przesuwaniu drabin, rusztowań i całej reszty się może
Tak, no pa, papa ma to do siebie, że rzeczywiście jest też wrażliwa na różne elementy typu właśnie nogi drabiny, rusztowania, deski, tak, trzeba na to uważać.
na te uszkodzenia mechaniczne.
Jeżeli jej nie ma, jest na pewno dużo łatwiej, a na pewno również w przypadku, kiedy na podłodze mamy folię budowlaną, no to taka sytuacja jest jeszcze zdecydowanie gorsza.
To jest zupełnie inna sytuacja w ogóle z tą folią, tak?
To na pewno będzie uszkodzona.
Mhm. No ale folię można położyć od nowa, pozamiatane.
Tak, później.
E, Także ostatecznie okazało się, że tak naprawdę w ostatnim momencie, tak? Krótko przed tym naszym terminem umówionym na tynki,
Tak, plan był, wszystko mieliśmy ułożone i nagle zmiana.
przygotowane i nagle zmiana. I my musieliśmy tak naprawdę bardzo na szybko zorganizować sobie styropian na podłodze, tak?
No bo tak, no bo generalnie jedna ekipa wykonuje i wylewki, i tynki. Można by powiedzieć, że hmm, żaden problem, odwrócimy kolejność i zrobimy to właśnie w ten sposób, że najpierw wylewki, później tynki, no ale okazuje się tak naprawdę, że po pierwsze to ekipy są różne, nawet w jednej firmie są specjaliści od tynków i są specjaliści od wylewek.
Tak.
Po drugie, no to na podłogach, żeby zrobić wylewki, to trzeba zrobić całe ocieplenie, tak, i ogrzewanie podłogowe, więc na szybko musieliśmy zorganizować naszego hydraulika, który nam tę instalację położył i to nie od razu, ponieważ najpierw musieliśmy zrobić styropian, a później właśnie tą właściwą instalację tak.
Styropian i ogrzewanie.
ogrzewania podłogowego.
I tu w sumie też należą się podziękowania Andrzejowi właśnie od, od naszej, naszych tutaj ekip tynkarsko-wylewkowych, bo on nam zorganizował pracownika, który nam szybciutko w, ułożył ten styropian.
Tak.
E, trochę tam musieliśmy się logistycznie namęczyć, ale ostatecznie wszystko się, wszystko się udało. Nasz hydraulik też stanął na wysokości zadania, bo on też sobie przesunął inne rzeczy, tak.
Tak. I też szybko się pojawił, szybko tą instalację zorganizował, także specjalnie harmonogramu budowy to nie zburzyło. Trochę nasze myśli się rzeczywiście, tutaj jakieś wątpliwości się pojawiły, no ale finalnie, jak widzimy, w tej chwili trwają prace tynkarskie, wylewki są na podłodze, tynki powoli wysychają, także, także czasowo finalnie nie jest źle.
Troszeczkę, tak. Jesteśmy, tak, czasowo dobrze nam to wyszło. Czasowo nam się to dobrze zgrało, zgrało, ale to chyba też trochę właśnie dzięki temu, że, że jakoś udało nam się z, właśnie z naszymi podwykonawcami e, ustawić te terminy. Pewnie jesteście ciekawi, jakie wylewki wybraliśmy do naszego domu.
W naszym domu znalazły się wylewki klasyczne, cementowe z mixokreta. No ale trudno powiedzieć, że wybraliśmy takie wylewki. Tak się los ułożył, że rzeczywiście na naszych posadzkach jest tego typu rozwiązanie. No ale tak naprawdę pojawiła się ekipa, została nam zarekomendowana ekipa, która tutaj w okolicy wykonuje właśnie takie, takie wylewki.
Porozmawialiśmy z nimi, porozmawialiśmy z innymi, rozejrzeliśmy się po okolicy, no i tak naprawdę stwierdziliśmy, że ważne, żeby to była dobra ekipa, w dobrej cenie i takie rozwiązanie wybraliśmy.
Tak, taka też, też ekipa, która gdzieś tam ma fajne rekomendacje, które, które, gdzie mogliśmy obejrzeć, obejrzeć realizację.
Tak.
No i dostępność terminów, tak? Dostępność terminów też tutaj jest kluczowa, no bo co z tego, że znajdziemy swoje wymarzone rozwiązanie, jeżeli ekipa, która je wykonuje, jest dostępna za pół roku albo nawet za osiem miesięcy, bo takie też tutaj odpowiedzi czasami słyszeliśmy, tak.
Będzie dostępna. Takie terminy nam się pojawiały.
Natomiast to, jaki mamy rodzaj wylewki na podłodze, nie było dla nas jakieś strasznie, strasznie kluczowe. Owszem, poczytaliśmy o tych wadach, zaletach. Wiemy, że na ogrzewanie podłogowe zalecana jest ta wylewka anhydrytowa, natomiast z kolei też wiemy, że nie, nie bardzo ją się wykonuje w łazienkach.
Tak, w pomieszczeniach mokrych, a robienie jednej wylewki w pomieszczeniach mokrych, innej w pomieszczeniach pozostałych niestety dla nas było rozwiązaniem nie do zaakceptowania.
Tak, bo tutaj musielibyśmy osobne ekipy do tego brać i, i wydłużyłoby nam proces.
No i pojawia się problem, po pierwsze koordynacyjny, po drugie problem czasowy, wydłuża to zdecydowanie wykonanie wszystkich prac.
Tak, tego, tego najbardziej nie chcieliśmy. Czy będziemy żałować tego, że mamy akurat taką wylewkę, a nie inną? Wydaje nam się, że pewnie niekoniecznie, ale prawdopodobnie będziemy mogli coś więcej na ten temat powiedzieć dopiero pewnie za kilka lat.
Tak.
Jaka będzie różnica, jeżeli chodzi o ogrzewanie domu?
Może tak, może nie. W tym momencie i tak już zapomnieliśmy, jaki to jest typ wylewek. Zrobione, zamknięte i tyle. Jeszcze parę słów o takich technicznych aspektach wykonywania wylewek. Nasze wylewki zostały wzmocnione włóknami polipropylenowymi. Dodatkowo w pomieszczeniach takich, gdzie to obciążenie na posadzkę jest większe, to znaczy mówimy tutaj o garażu i dodatkowo przy należnej części kotłowni. Tutaj zdecydowaliśmy się, że należy tą wylewkę mechanicznie wzmocnić siatkami, siatkami zbrojącymi i to zdecydowanie w takim przypadku jest zalecane rozwiązanie. Dodatkowo, co jeszcze?
No co jeszcze? Tak naprawdę przyszli chłopaki i w jeden dzień zrobili nam te wylewki, nie?
Tak, tak zastanawialiśmy się swego czasu, ile taka robota trwa, no bo tych wylewek jest całkiem sporo, sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt metrów kwadratowych, no i myślimy sobie tak może dwa, może trzy dni, może tydzień, a tak naprawdę okazało się, że takie, takie roboty związane z wylewkami trwają tak naprawdę jeden dzień.
Parę metrów.
Chłopaki przyszli od rana, od godziny siódmej, jak pamiętam, do godziny piętnastej robota została zakończona.
Tak, a my zamknęliśmy dom, tylko popatrzy, mogliśmy popatrzeć z daleka na nasze wylewki i im pomachać. Weszliśmy po dwóch dniach, też zgodnie z zaleceniami tutaj naszego szefa szefa, szefów ekip, który zalecił nam, żebyśmy skropili wylewki wodą.
Z zaleceniami.
Tak też zrobiliśmy. Skropiliśmy je wodą, przykryliśmy folią. Też nam powiedział, żebyśmy nie wietrzyli domu, tak żeby to sobie ładnie tutaj się wchłaniało. No i tyle. Odczekaliśmy, odczek-, odczekaliśmy swoje, a później weszli, weszli tynkarze.
No i ruszyliśmy z pracami tynkarskimi. No i w przypadku prac tynkarskich to już nie jest takie hop siup, to już nie jest jeden dzień. Taka praca, praca tynkarza trwa zdecydowanie dłużej.
Trwa dłużej.
Za nami trzy dni, cztery dni, tak, tak, nie, tak mniej więcej.
Jakieś trzy dni i tak łącznie z...
Mamy wykonane kilka pomieszczeń na poddaszu. Robota idzie do przodu.
Robota idzie, widać, że chłopaki mają dużo roboty z tym i że trochę jeszcze im to czasu zajmie. A jakie właściwie mamy te tynki w domu? Te, trzeba przyznać, że tynki też wybrały się same. Natomiast y, dla nas to nie był jakiś taki strasznie ważny wybór, bo tak jak mówiliśmy gdzieś tam na początku, nie mamy zielonego pojęcia, jakie mamy w tej chwili w mieszkaniu tynki i jakie mieliśmy w poprzednim. Y, I nigdy się nad tym nie zastanawialiśmy. Czytaliśmy oczywiście znowu, chyba przeczytaliśmy połowę internetu, <laughs> tak?
No oczywiście, oczywiście czytaliśmy o tym dużo i był to niełatwy wybór. Zastanawialiśmy się długo na początku, po pierwsze, czy to mają być tynki cementowo-wapienne, no i co okazało się? Byliśmy tak naprawdę zdecydowani na takie tynki. Okazało się tylko, że w okolicy ekipy, które wykonują tego typu rozwiązania, są naprawdę dostępne z takim terminem pół roku albo i więcej, tak?
No pół roku naj, najszybciej.
Więc w naszym przypadku to zdecydowanie odpadało.
Odpadało kompletnie.
Chyba pamiętam ten termin, jak na koniec roku pytaliśmy, to był na właśnie sierpień, e, sierpień, wrzesień, więc odpadało to.
Je, na jesień, tak.
Próbowaliśmy jeszcze się e, rzeczywiście podziałać więcej, ale tynkarze albo nie odbierali telefonów, albo te terminy były e, bardzo długie. No więc co? Wybraliśmy tynki gipsowe.
Tak, i tutaj, no, tutaj wszystko znowu toczy się w ramach tej samej firmy tak naprawdę, tak, wykonującej i wylewki, i, i tynki.
Tak.
No i oni wykonują akurat tynki gipsowe i też te gipsowe tynki w innych realizacjach oglądaliśmy i wyglądały ładnie.
I wyglądały bardzo ładnie.
Tak, wyglądały ładnie, ponieważ nie mamy zielonego pojęcia, co mamy w domu, zdecydowaliśmy, <laughs> że, że chyba nie będzie nam to robiło dużej, dużej różnicy.
Będą to, tak.
Jedna była taka rzecz, o której myśleliśmy i którą w sumie chcieliśmy zrobić.
Tak, były to tynki gipsowe twarde i tutaj też wybór. Chcieliśmy mieć te ściany twarde, bezpieczne, zabezpieczone przed uszkodzeniami mechanicznymi. No ale finalnie nie robimy tynków gipsowych twardych. Dlaczego?
No właśnie, bo się okazało, że ta ekipa tych twardych chyba nie robi,
Prawdopodobnie nie robi.
albo nie lubi robić, ale ciężko jest nam powiedzieć.
Generalnie tak, ale tu jakaś enigmatyczna troszeczkę historia była z tym związana.
Tak.
Więc zdecydowaliśmy się na rozwiązanie tak naprawdę najbardziej popularne i przez tą ekipę rekomendowane, to znaczy standardowe tak naprawdę.
Standardowe tynki.
Standardowe tynki wykonywane są w większości, standardowe gipsowe tynki wykonywane są w większości realizacji właśnie tej ekipy.
No więc stwierdziliśmy, jeżeli tak jest, no to może zróbmy tak, radziliśmy się.
Radziliśmy się jeszcze, tak? Radziliśmy, radziliśmy się jeszcze e, e, pana Tomka.
Generalnie obdzwoniliśmy na pewno wiele osób, ale jedną z takich osób, które tutaj nam pomagają podczas budowy i są konsultantami technicznymi, jest pan Tomek, pan, pan
No. Pan Tomek z, pan Tomek z Solbetu, bo to, to jest śmieszna historia, bo pana Tomka poznaliśmy na bardzo wczesnym etapie budowy. E, on nam udzielił bardzo wielu bardzo, bardzo konstruktywnych rad.
bardzo tak, tak, wsparcia i psychicznego, i technicznego, także, także mamy do niego zaufanie i pan Tomek wspomniał właśnie nam o tym, że jeżeli ekipa robi coś na co dzień, to robi to najlepiej.
Tak jest.
Jeżeli dajemy im rozwiązania niestandardowe, to niekoniecznie ten efekt finalny będzie, będzie właściwy.
Tak. To możemy się spodziewać tego, że ten efekt finalny nas nie zadowoli z różnych względów. No i w przypadku tych tynków twardych on zaleci, znaczy polecił nam gdzieś tam, że, żeby jednak trzymać się tego, co oni proponują, bo wtedy rzeczywiście, rzeczywiście będziemy z, z tego zadowoleni.
Tak.
I chyba też nie miał jakichś szczególnych on tutaj ale względem tych, tych miękkich tynków gipsowych.
Nie miał. Mhm.
Kiedy byśmy się na, mięk- na takie miękkie tynki gipsowe nie zdecydowali, gdybyśmy mieli małe dzieci, tak? Myślę, że w przypadku małych dzieci, jeżeli...
Tak, wszyscy właśnie o tym wspominają, że jeżeli są dzieci, jeżeli tutaj niekontrolowane ruchy, jeżeli tutaj wchodzą w ruch zabawki, ołówki, samochodziki, tak, no to rzeczywiście te ściany powinny być twarde i te tynki powinny być twarde.
Tak. Samochodziki, tak.
Tutaj oczywiście jeszcze dochodzi nam kwestia związana z gładzią, bo tutaj też taką informację dostaliśmy i rzeczywiście fakt jest taki, że ta twardość finalna tego tynku zależy też od gładzi.
Od rodzaju gładzi, tak.
Tak.
A poza tym jeszcze taka dodatkowa, do, dodatkowa kwestia, jeżeli chodzi o te, o te tynki, no to jak przeliczyliśmy, zobaczyliśmy, jakie tu u nas są te powierzchnie, to dosyć spora część tych powierzchni będzie jeszcze czymś innym pokryta, tak?
Tak.
Czyli mamy, po pierwsze mamy dużą powierzchnię okien, tego tynku zwłaszcza na dole nie ma bardzo dużo, tam też się znajdą różnego rodzaju panele na ścianach, meble.
Tak, więc tak naprawdę tego właściwego tynku tak naprawdę dużo nie ma i te dodatkowe powierzchnie zabezpieczą nam mechanicznie ten tynk, który jest pod spodem.
Ostatecznie tak, także tym się nie będziemy. Czyli tak naprawdę w sumie ostatecznie zrobiliśmy wszystko inaczej niż myśleliśmy na początku, że pra- najprawdopodobniej zrobimy. Ale czy jesteśmy z tego niezadowoleni? Hmm, póki co nie.
Póki co nie.
Zobaczymy, co będzie, co będzie dalej. Ale te rozwiązania też mają swoje zalety. Jeżeli stoicie przed takim jak my wyborem, czy tynki cementowe, cementowo-wapienne, czy gipsowe jednak, i potrzebujecie uzasadnienia dla tynków gipsowych, to warto pamiętać o tym, że te gipsowe szybciej schną.
Gipsowe.
Tak, tak się wszędzie mówi.
Tak, generalnie na pewno te gipsowe szybciej schną, a to też znowu, jeżeli mamy napięty harmonogram, jest szalenie istotne.
Przynajmniej tak, no to się okaże, jak to będzie w praktyce, tak? Czy one rzeczywiście nam tak szybko,
No, na razie całkiem, całkiem to idzie, jak obserwujemy każdy dzień, to, to rzeczywiście one całkiem ciekawie na bieżąco wysychają.
to one wysychają na bieżąco.
E, Podobno mają lepszą izolacyjność cieplną e, niż te tradycyjne. Podobno też mają lepszą paroprzepuszczalność. No i tam jest ta kwestia też wchłaniania tego nadmiaru wilgoci z powietrza, tak?
Tak, ten przyjazna atmosfera, mikroklimat, pochłanianie wilgoci i utrzymywanie stałej wilgotności w pomieszczeniach.
Tak. Podobno też nie ma co się bać tych tynków w łazienkach, jeżeli wilgotność w łazience nam się nie utrzymuje na jakimś bardzo wysokim poziomie przez dłuższy czas, a w obecnych domach wiadomo, mamy wszyscy, no może nie wszyscy, tak, ale dużo z nas zakłada rekuperację, więc tak naprawdę te poziomy wilgotności przez długi czas nie są nigdy wysokie, więc też się nie ma tutaj o co obawiać. Jeżeli chodzi o tynki cementowo-wapienne, to, to było coś, co nam się szczególnie w tych tynkach podobało. Co dla większości osób jest wadą tak naprawdę, a mianowicie ich faktura. Czyli to, czego wszyscy się pozbywają z tych tynków cementowo-wapiennych, przykrywając to warstewką gładzi.
Gładzi.
Ta właśnie charakterystyczna faktura tynków cementowo-wapiennych, tak.
Z drobinkami piasku. Dla nas była bardzo interesująca.
Tak, i to, to nas do tych tynków przekonywało, chyba najbardziej jak tam myśleliśmy o tych wadach, zaletach. E, tylko że ta cała faktura, no niestety w przypadku później jakichś dziurek, które zalepimy gipsem, tak, osadzania ościeżnic,
Wszelkich operacji, które są wykonywane, typu montaż, montaż ościeżnic, delikatne modyfikacje instalacji, no bo takie na pewno się też zdarzają, montaż parapetów, montaż dodatkowych elementów, budowa ścianek.
tak, to wszystko idzie w diabły, tak.
To wszystko powoduje, że, że rzeczywiście musimy użyć gładzi i musimy tak wykonać te, te, te poprawki, żeby nie było widać ich na całości tynku właśnie tego cementowo-wapiennego.
Tak, musimy zagipsować, tak, później musimy to zagipsować, wygładziować i ostatecznie z tej faktury nici i tak na to wszystko gładź trzeba położyć.
Nie ma nic.
Także ostatecznie dla nas ten, ten taki chyba argument, który dla nas był najistotniejszy, padł i mamy tynki gipsowe. Jeszcze jeżeli chodzi o tą kolejność robót, czyli to, że najpierw pojawiły się wylewki, a potem tynki, no to okazało się, że mamy tutaj niespodziewaną korzyść z, z tego wszystkiego w naszym wypadku, a mianowicie już teraz przygotowujemy sobie miejsce na takie cokoły, cokoły zrobione z płytek, które u nas wystąpią na całym parterze domu zamiast listew przypodłogowych.
Tak.
Nam bardzo zależało na tym, żeby listew przypodłogowych w domu nie mieć albo zminimalizować ich występowanie. Jeżeli oglądaliście nasze wcześniejsze odcinki, o, te, takie trochę oparte na tym, jak mamy urządzone nasze mieszkanie, to wiecie, że mamy tak to rozwiązane w naszej łazience i to jest świetne rozwiązanie. Ten brak listew przypodłogowych, na których zawsze się zbiera kurz, u nas tego nie ma. Są po prostu zrobione takie cokoły z płytek, płytka ucięta na wysokość tam bodajże ośmiu centymetrów.
która jest po prostu zlicowana z tynkiem.
Z powierzchnią ściany pozostałej.
Tak, z, z powierzchnią ściany. No i tutaj od razu sobie to przygotowujemy. Na dole mamy założone listwy, które, które pozwolą...
Tak, powierzchnia ścian przy podłodze została zabezpieczona za pomocą listew meblowych, które są przycięte na wymiar. Tynk jest wykonany do tej powierzchni, także jest to zrobione na równo.
Znaczy jeszcze nie został wykonany, ale będzie wykonany.
No i jeszcze nie został, będzie wykonany <laughs> właśnie do tej, do tej, do tego elementu, także będzie to przygotowanym. Zobaczymy też, czy rzeczywiście finalnie będzie to e, dobre rozwiązanie. Tak, znaczy, jeśli chodzi o cokoły, jesteśmy przekonani do tego, no ale zobaczymy, jak wykonawca poradzi sobie z ich e, wykonaniem, ale na pewno nie pojawi nam się dodatkowy gruz.
Tak, na pewno nie będzie musiał skuwać tego, tego wszystkiego, gdzieś tam obcinać tych narożników, także tutaj będzie miał to wszystko już gotowe pod, gotowe pod te cokoły z płytek. W ogóle z tymi, też z tymi listwami to też była taka dosyć szybka akcja, bo przychodzimy, oni tutaj panowie nasi tynkarze zaczęli, e, zaczęli się przygotowywać do pracy, a my mówimy, no dobra, a, ale tutaj na dole to my chcemy taki odstęp, żeby już było pod te, pod te nasze cokoły. I oni co tu robić? Okazuje się, że jeden z, jeden z panów, mam tu szwagra niedaleko, który robi meble, który, który robi meble i ma trochę resztek z tych mebli, więc może nam tutaj trochę takich listew przywieźć i takie listwy sobie na dole umieścimy i one nam ten, to miejsce na ścianie osłonią i będziemy mogli tynkować do danego momentu tylko.
Tak, który może nam Wam to zrobić. Jak widzicie, w tej chwili jesteśmy w trakcie tynkowania. Kolejne pomieszczenia stają się białe. Ściany, tak, ściany te pomieszczenia przypominają konkretne pomieszczenia, bo mamy w tej chwili stoimy w gabinecie, ten gabinet już wygląda tak naprawdę prawie jak miejsce pracy.
Przypominają dom coraz bardziej.
Wszystko idzie do przodu. No to, co nas pewnie martwi teraz najbardziej, to to, jak szybko te tynki będą schły, no bo tutaj znowu w internetach jest mnóstwo informacji, problemów i tak dalej. Jakoś to na razie nie wygląda problematycznie, zapewniamy wentylację, zapewniamy, że jest tutaj ciągły przewiew powietrza, obserwujemy, że ściany stopniowo, stopniowo wysychają, no i jesteśmy naprawdę bardzo ciekawi, co będzie dalej.
Stają się coraz bielsze. Zobaczymy, jak to będzie, tak, jak to będzie rzeczywiście wyglądało. Panowie tynkarze deklarują, że powierzchnia powinna być sucha po półtora tygodnia. Moim zdaniem ona już jest sucha.
Powierzchnia pewnie tak.
<laughs> Moim zdaniem już jest sucha. Także zobaczymy. Trzymajcie za nas kciuki, żeby nam te tynki wyschły jak najszybciej i żebyśmy mogli jak najszybciej przystępować do kolejnych robót.